Witam Was na kanale. Chwilę mnie nie było, nie było co nagrywać. Teraz postanowiłem, że Wam nagram, bo są zmiany. Tutaj na przykład, nie wiem, czy zobaczycie, samczyk ma nową samiczkę, czerwony pastel. Ponieważ wysyłki jak wrócił, to od razu pierwszy ptak jaki był, to zamówiłem ją i miałem ją już dzień po otwarciu wysyłek. Ona jest na budce, on jest tutaj, teraz jest słabo widać. Akurat mi się udało, że na polu nie siedzą. Tutaj akurat ptaki siedzą. Złote pastele też, przepraszam, siedzą. Tutaj samiczka, niebieski pastel. O, hopa. Słabo też widać tutaj. Najlepiej na polu widać, ale na polu nie ma jak tego nagrać. Tutaj mamy na złote pastele. Te akurat się nie boją, więc nie wychodzą na pole. Bo te, co się bardziej boją, to od razu jak wchodzę, to wylatują. Tutaj mamy nowy nabytek, samiec niebieski złoty pastel i samica tak samo niebieski złoty pastel jest w środku. Wydaje mi się, że chyba nie mówiłem o tych nowych nabytkach. Nie wiem, ale chyba nie. To są ptaki z 21 roku. Tutaj mamy nowy nabytek. Tą samiczkę złoty pastel. O. Tą samiczkę. Też jest bardzo ładna samica. Ona jest teraz z tym samcem, co mi padła samica mu. One są teraz razem w parze. Tu jest ona. Ptaki się dobrały, więc bardzo fajnie. Tutaj wierzby dostały, coś tam obdziubało, widzę. Te, jakby to powiedzieć, te mniej się dobierają, ale miejmy nadzieję, że się dobiorą. I najnowszy nowy nabytek, jaki mamy, to jest tutaj para albino orange samica i albino orange dwufaktor samiec. Takiej ładnej budowy. Są niestety w tej klatce, ponieważ tutaj już nie ma miejsca jakby na wylotach. O, widzicie, już poleciały. Nie ma miejsca na wylotach. No ale cóż, przyszedłem nagrać, bo daję właśnie ptakom jeść, bo daję koło 16, 15, 16 godziny. Jest teraz chyba 15:30 gdzieś. Teraz tu zawsze światło już zapalone mają. Dzisiaj powiem wam, że dam im jabłka Nie wiem, jakieś azjatyckie czy jakieś. Tu przygnite jakieś, mam też w kieszeni takie dobre. Zobaczę, jak coś się z tego da wykroić, to wykroję, te i tak są już do wyrzucenia całe. A jak nie, to będę kroił z tych zdrowych. I do tego buraka, bo powiem wam, co drugi dzień jak im daję jeść, bo jestem po operacji, teraz już wróciłem do szkoły, tak jak nie chodziłem, to sobie myślę, co będę robił przez ten czas. To, że będę dał ptakom jeść, wodę, mam witaminy kupione już całe, których nie ma jeszcze, bo ich nie używam. I po prostu, że kupię sobie wszystko to, co potrzebuję i będę wszystko dawał. Tak naprawdę sepie mają. Tutaj nie mają te, ale to im dam. Te mają. Te chyba im spadła tak samo jak tamtym. Tutaj te też im spadła, ale też już mają końcówkę, te mają. Więc to pouzupełnią też sobie jakoś. To jest smutno, bo sprzedałem sporo ptaków. Sprzedałem czerwone pastele, te z dołu co były. One zostały sprzedane. A może wyjdziemy na pole, to się tak uda wam pokazać co. No tutaj mamy buraki, tam są takie mniejsze, które będą dla papug. O, tutaj już wam pokazuję. No tutaj są, nie widać ich nawet teraz. Słońce te takie za chmury wychodzi. Tu nie mamy tej pary czerwonych pasteli, mamy samca czerwony pastel. Też był takim nowym nabytkiem po prostu, bo kupiłem go z samicą, która mi była potrzebna. O, tu wyleciała ta. Tutaj mamy oranże. Jedyna para, co mi dała młodej wychowała. Tutaj mamy rubino. Tutaj mamy covida, do którego cały czas szukam samicy. Tutaj. Jakby ktoś miał samicę przery z 22 roku albo do 20 roku, to niech mi pisze, z chęcią wezmę. Tylko niestety odwołali wysyłki. To jest ten kolejny problem. Dzisiaj się dowiedziałem, że od 30 września wysyłki są wstrzymane. Żywych ptaków nie powiem, bo jestem tutaj załamany. No ale cóż no. Miałem kupować nowe ptaki, miałem już samicę dla covida, którą gościu jednak nie chciał jej sprzedawać chyba. No i tutaj mamy drugą parę bladogłowych. O tutaj no to mamy złote pastele, niebieski złoty pastel, czerwony pastel teraz się udało mieć, niebieski pastel, złoty pastel i niebieski złoty pastel. W środku mamy albino orange, samica albino orange samiec dwufaktor. Na dole mamy niebieski pastel i tam mamy złoty pastel, więc jest u góry jest 9 par złożonych już.
Raczej jest takie, dajmy na to 7-8 sparzonych, bym powiedział, że są. Na pewno, reszta wydaje mi się, że się sparzy. Jak się już nie sparzyły. No i tutaj mamy 3 pary sparzone. I może covidowi się uda kupić samicę. To będą 4, jakby się sparzyły. Czyli będzie łącznie 13 par. A chciałbym kupić jeszcze jedną parę. Albo co najmniej samicę do samca, którego wam zaraz pokażę. Tu sobie czerwony pastel z 20 roku, jakby ktoś szukał, jest na sprzedaż. Bo on mi jest niepotrzebny, on jest oswojony w miarę. I tam właśnie tamtą parę sprzedałem. Tutaj dużo młodych też sprzedałem. Tu na przykład ostatnio cukinię dostawały. Został mi samiec oranż, jakby ktoś szukał. Ładny ptak będzie, powiem wam. Parę, tu wejdę, bo tak to ciężko widać. Nawet nie będę wchodził. Parę baraban sprzedałem z powodu takiego, że miałem właśnie zamawiać nową parę ptaków, która byłaby docelowo tutaj, którą miałem ten gatunek, ale sprzedałem ostatnio. I to był Bernard Krągulski. Znalazłem ładną parę z 22 roku. No i niestety wysyłki odwołali. A zwlekałem z tym, bo jeszcze mi nie doszły pieniądze za ptaki, które wysłałem i sobie myślę, dobra, przyjdą to wezmę, przyjdą to wezmę. No i przez te powodzie niestety, nie wiem, w ogóle to jest jakaś moim zdaniem wymówka. Powodzie już są tak długo i dopiero teraz, bo te zalania są już od tygodnia co najmniej, dopiero teraz zatrzymali. Więc stała się jakaś wymówka, te tak jakby kręci. No ale cóż, niestety. I do tego samca tutaj szukam samicy właśnie, to jest oranż, żółty pastel. I takiej samicy dla niego szukam. Miałem już, tylko bardzo drogie te samice są. Ale no i tak niestety już nie zamówię. A tutaj mamy dla samca niebieski cynamon, jakby ktoś szukał. I samca niebieski białolicy też jest na sprzedaż. Te trzy samce mi zostały. I tamten czerwony pastel. I w sumie to chyba tyle, no bo tak to co mam wam więcej mówić. Tak dzisiaj dostałem buraka i właśnie to dziwne jabłko. <laughs> Nie wiem jakie to jest. Jabłko gruszka potocznie nazywane. No i tutaj mamy to. Wierzby dostały, bo jest wierzba, póki ma jeszcze liście, to trzeba korzystać. Bo będzie i tak na wiosnę ścinana. Nie całkiem, ale górę będzie mieć ścinaną.
I chyba tyle, jakby ktoś coś miał na przykład na temat samic dwóch, do bladogłowego samca i do właśnie tego żółty oraz pastel. Może być nawet dalej, to najwyżej poczeka się na wysyłki, jakbyś się zdecydował. Jakby nic nie znalazł w okolicy, a w okolicy no to po prostu może się uda podjechać. Zobaczymy. I co? I chyba tyle powiem wam. Ptaki wydaje mi się, że podobają mi się wyloty, bo przesiadują. W środku siedzą tylko wtedy, kiedy mają zaświecone światło, a śpią różnie, albo na polu, albo na zewnątrz. Zależy od pary, ale głównie śpią w środku, bo tak mam ustawiony czasomierz, że jak akurat robi się ciemno na polu, to zaświeca się w środku. Ptaki jeszcze nie śpią, wchodzą do środka, w środku zostają już i nie wylatują na pole. Więc tu samica czerwony pastel przyszła. Więc tak. Więc co, zostawcie łapkę, komentarz. No i co? I zapraszam na kolejne filmy, które może się jakoś będą pojawiały. Wiosnę nie było, choć były lęgi. Teraz może na zimę coś będzie. Jak będzie coś nagrywać. Będzie co nagrywać, a tak to bardziej na Facebooku, na grupie się, jakby to powiedzieć, ogłaszam i więcej tam rzeczy robię. Więc jakby ktoś chciał, zapraszam na grupę na Facebooku. Hodowla Rozeli jest akurat zdjęcie profilowym jest, albo zdjęcie w tle bardziej jest zdjęcie złotych pasteli pary, więc na wylocie, więc zapraszam, każdego dodaję, nikogo nie odrzucam. I do następnego, cześć!